Jednym z kluczowych tematów wyborów prezydenckich będzie to, co zrobi przyszły prezydent z unijnym Zielonym Ładem. Karol Nawrocki w tej sprawie ma jasne stanowisko, posłuchajcie.
Stop dla Zielonego Ładu. Polityka klimatyczna narzucana nam z Brukseli to hamulec rozwojowy dla polskiej gospodarki i wyrok wydany na polską wieś. Dlatego jako prezydent postawię sprawę jasno. Każdy rząd, który będzie chciał mojego wsparcia, będzie musiał sprzeciwić się Zielonemu Ładowi. Zawetuję ustawy, które będą wprowadzać kolejne elementy Zielonego Ładu. Natomiast wniosę do Sejmu prezydencki projekt, który zobowiąże rząd do wycofania się z tego szaleństwa.
Natomiast jego konkurent Rafał Trzaskowski mówił, że on ma o wiele ambitniejsze cele niż Unia Europejska.
Razem z C czterdzieści, z organizacją, która jest najbardziej ambitna, jeżeli chodzi o walkę z ociepleniem klimatycznym, mamy dokładny plan, jak do tego dojść. Jak będziemy rządzić, to będzie szybciej. To będzie szybciej.
W tym słynnym C czterdzieści przecież forsował, żeby zakazać jedzenia mięsa nabiału, żeby ograniczyć liczbę samochodów. Zresztą w Warszawie prowadzi politykę antysamochodową, a teraz wypiera się tego. Zatem, jeśli popieracie Karola Nawrockiego, zostawcie lajka.